Nie przeszli do legendy mimo tego, co zrobili dla Wielkopolski.
Dzisiaj przypominamy tych, bez których nie byłoby powstania.
Udane powstanie w 10 minut.
Niemcy bali się go i uważali za przywódcę poznańskiego podziemnego rządu.
Polacy znali księdza Stanisława Adamskiego jako niestrudzonego działacza na rzecz Polaków mieszkających w Wielkopolsce.
Gdy został jednym z członków Komisariatu Naczelnej Rady Ludowej, jego poglądy i decyzje wpływały m.in. na relacje Wielkopolski z rządem w Warszawie.
Był przeciwnikiem rozpoczynania walki zbrojnej w zaborze. Uważał, że Niemcy nadal stanowią zbyt duże zagrożenie, a Polacy mogą liczyć na korzystne dla nich decyzje ze strony zwycięskich w wojnie państw Antanty.
Rola księdza prałata Adamskiego i w ogóle pozycja księży w Wielkopolsce nie przez wszystkich była akceptowana.
Jeden z zasłużonych powstańców z pasją pisał.
Społeczeństwo wielkopolskie, raczej poznańskie, stało pod przepotężną władzą naszych księży katolickich, księży polskich. A jakże nie słuchać tych tak zasłużonych przecież w erze przedwojennej Polaków? Księża ci, chciałbym tu podkreślić wyraźnie, że mówię o ogóle naszych księży, a nie o wyjątkach, nawet dość licznych, słuchali swych władz duchownych, a władze te to biskupi i inni kanonicy. Ci wydelegowali ze swego grona jako ich przedstawiciela do Naczelnej Rady Ludowej w Poznaniu księdza Adamskiego. A wiadomo przecież było wszem i wobec i każdemu z osobna, że u nas zawsze od niepamiętnych czasów, pewnie już od króla Popiela, wybierano do każdej organizacji polskiej przede wszystkim księdza, któremu dawano na dodatek jeszcze jakiego cywila innego, ale cywila dobrze wypróbowanego, zacnego, poczciwego. Taki stan rzeczy nie podlegał u nas dyskusji i to nigdy i żadnej. To było naturalne, tak być musiało i w ogóle co tam dużo gadać. Ksiądz Adamski więc, należąc do Komisariatu Naczelnej Rady Ludowej, był Panem Bogiem, był królem i basta. Korfanty reprezentował przecież właściwie Górny Śląsk, a Poszwiński Pomorze, a zatem głos księdza Adamskiego był alfą i omegą. A jak wyglądała ta Naczelna Rada w stosunku do nas, młodych żołnierzy? Stosunek ten był zdecydowanie negatywny, był wrogi. Wariaci, jakby nie wiedzieli, że koalicja nam wszystko da, co tylko zechcemy. Tak rozumował sam ksiądz Adamski. A któż śmiałby przeciwstawić się takiemu autorytetowi?
Józef Lorenz rwał się do powstania i nie brał pod uwagę powodów, z których wynikała tak wysoka pozycja księży w polskim społeczeństwie. Dr Przemysław Matusik.
Specyfika społeczeństwa polskiego w Wielkim Księstwie Poznańskim polegała na tym, Że składało ono się po pierwsze z masy przede wszystkim ludności wiejskiej, a w drugiej połowie XIX wieku, przy tej rosnącej ludności miejskiej, ta ludność miejska składa się przede wszystkim z przedstawicieli tych uboższych warstw, drobnomieszczaństwa, drobnych kupców, drobnych rzemieślników czy drobnych przemysłowców. W ciągu wieku XIX będzie malała rola elit ziemiańskich, natomiast z drugiej strony elity inteligenckie, które nam się w tym stuleciu również formują, stanowią stosunkowo nieliczną grupę, a to z tego powodu, że Prusacy uniemożliwiali Polakom dostęp do urzędu. Zaś warstwa urzędnicza jest w normalnych warunkach tą najliczniejszą grupą wśród polskiej inteligencji. W tej sytuacji funkcje, które wypełniała inteligencja w normalnych warunkach, siłą rzeczy musieli przejmować księża. Zresztą jest to rzecz bardzo charakterystyczna dla wszystkich katolickich społeczeństw ówczesnej Europy. Od połowy XIX wieku ta aktywność duchownych, zresztą inspirowana często przez arcybiskupów gnieźnieńskich i poznańskich, to wszystko powodowało, że ten wielkopolski ksiądz był z natury rzeczy zaangażowany w różne przedsięwzięcia społeczne i od niego tego po prostu oczekiwano. On z czasem doskonale zdawał sobie sprawę, że na tym również polega pełnienie jego duszpasterskiej misji, co znakomicie wzmocniła jeszcze aktywność arcybiskupa Floriana Stablewskiego, który po prostu nakazał księżom zakładanie rozmaitych towarzystw po parafiach. W ustawach archidiecezji poznańskiej było zapisane to, iż ksiądz ma obowiązek troszczyć się o byt materialny swoich owieczek. Jest taka anegdota przytaczana przez niemieckiego uczonego Ludwika Bernarda, który doskonale opisał ten polski system organicznikowski na początku XX wieku. Pisał, że oto w pewnej wsi umarł proboszcz i czekano na nowego duszpasterza, to miejscowi parafianie wystosowali list do kurii, że chcieliby takiego proboszcza, który by był też dobrym szefem miejscowego banku ludowego. Na co kuria miała im odpowiedzieć, że my święcimy księży, a nie dyrektorów banku.
Ksiądz Stanisław Adamski, następca księdza Piotra Wawrzyniaka na stanowisku patrona Związku Spółek Zarobkowych, został później biskupem w Katowicach. Był prześladowany podczas kolejnej wojny światowej przez hitlerowskie Niemcy, a po wojnie przez polskie władze komunistyczne.
Był postacią ważną w Naczelnej Radzie Ludowej, ale nie jedyną.
Wśród działaczy politycznych czasów Powstania Wielkopolskiego wielu było przedstawicieli narodowej demokracji.
Na początku XX wieku tą postacią najbardziej taką dynamiczną, symbolem tego ruchu jest oczywiście Wojciech Korfanty, który jednak po kilku latach zerwie z tą formacją polityczną, pójdzie własną polityczną drogą. Z innych istotnych postaci można wymienić Mariana Seydę, można wymienić Bernarda Chrzanowskiego, niezwykle zasłużonego aktywistę organizacji Sokoła, Towarzystwa Gimnastycznego Sokół.
Można wymienić Zofię Sokolnicką, niezwykle interesującą postać, która była aktywna nie tylko w organizacjach kobiecych, w Towarzystwie Warta, ale przecież także działała w różnego rodzaju organizacjach ogólnospołecznych czy ogólnonarodowych przed I wojną światową, zaś w czasie I wojny światowej pełniła funkcję łącznika pomiędzy tym środowiskiem poznańskim politycznym a tym ośrodkiem zachodnim skupionym w Lozannie, z którego później wyłonił się Komitet Narodowy Polski. Tym drugim istotnym segmentem będą postaci takie właśnie jak chociażby Stanisław Adamski, ludzie, których profil ideowy można określić jako przynależny do ruchu chrześcijańsko-społecznego, którzy będą się wywodzili z kręgów związanych z Kościołem, duchowni, aktywiści różnego rodzaju społecznych organizacji. Jedno jest pewne, elita, która przewodziła powstaniu wielkopolskiemu, która przewodziła społeczeństwu polskiemu, będzie wywodziła się z tych dwóch głównych nurtów, z narodowej demokracji i z tego nurtu chrześcijańsko-społecznego.
Jednym z przedstawicieli tej elity był Władysław Seyda. Po powstaniu w rządzie w Warszawie został ministrem dla byłej dzielnicy pruskiej, potem pierwszym prezesem Sądu Najwyższego.
Tak popularna w Wielkopolsce narodowa demokracja była antyniemiecka i antykomunistyczna. To zapewne powody, dla których jej czołowe postaci są dziś tak słabo pamiętane.
Wróćmy jednak do roku 1918. Naczelna Rada Ludowa nie chciała wysyłać Wielkopolan do walki o niepodległość z bronią w ręku, ale oni sami szukali owej broni.
Nie można było udawać, że nic się nie dzieje, dlatego Komisariat Naczelnej Rady Ludowej powołał tajny wydział wojskowy.
Jego organizatorami byli Mieczysław Paluch i Bogdan Hulewicz, który wspominał.
Wracając do hotelu spotykam dawnego kolegę szkolnego i serdecznego przyjaciela Mieczysława Palucha. Kilkanaście lat wcześniej rozstaliśmy się w Trzemesznie, gdzie razem uczęszczaliśmy do gimnazjum. Paluch pochodził ze wsi Trzemżala w powiecie mogileńskim. Był synem zamożnego chłopa, wzorowego gospodarza na kilkudziesięciu morgach, który wszystkich swoich 5 synów wykształcił i wykierował na dzielnych, wartościowych ludzi i gorących patriotów. Mieczek był moim rówieśnikiem. Zaprzyjaźniliśmy się bardzo. Należeli do tych samych tajnych organizacji studenckich. Podziwiałem jego werwę życiową, rozmach we wszystkich poczynaniach, humor, ofiarność i zapał w sprawach patriotycznych. Mieczek był urodzonym dowódcą, uwielbianym przez żołnierzy, chociaż bardzo wymagającym. Zawsze świecił dobrym przykładem, siebie nie oszczędzał i dbał o swoich podwładnych. Jako oficer miał jedną wadę. Nie zawsze potrafił się podporządkować swoim zwierzchnikom.
Hulewicz, pochodzący z ziemiańskiej rodziny, i Paluch, syn chłopa, zgodnie działali jako organizatorzy Polskiej Siły Zbrojnej. Ważniejszą postacią w tym tandemie był Mieczysław Paluch, mówi profesor Janusz Karwat.
On był motorem poczynań, zwłaszcza w Poznaniu. Skupił wokół siebie takich trzydziestolatków, bardzo jeszcze młodych, doświadczonych oficerów, głównie artylerzystów, pochodzących z różnych grup społecznych. Stworzył sztab i nawiązał kontakty z ośrodkami terenowymi.
To Paluch zorganizował akcję na Ławicę, doprowadził do opanowania większości obiektów wojskowych w Poznaniu. Tworzył taki zgrany duet, oni się wzajemnie uzupełniali z Bogdanem Hulewiczem. Hulewicz został w wojsku, piastował bardzo wysokie stanowiska, szefa departamentu personalnego, dowódcy dywizji, obrona Grodna, pozostawił po sobie bardzo ciekawe wspomnienia.
O innych wojskowych
W następnym odcinku cyklu Udane Powstanie.
w 10 minut.